Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej lekcji. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o estrach, tak kontynuując w sumie temat kwasów karboksylowych i e, żeby móc przejść potem do tłuszczów. Są to właśnie pochodne kwasów, niekoniecznie karboksylowych, e, ale między innymi też, e, oraz alkoholi. No i w przypadku estrów kwasów karboksylowych będzie występowała grupa estrowa, która wygląda właśnie w taki sposób, gdzie mamy jakąś resztę od kwasu karboksylowego. Tutaj właśnie taka grupa karbonylowa połączona z tlenem i przez ten tlen jest połączone z resztą pochodzącą od alkoholu. Tutaj mamy przykłady kilku właśnie takich estrów, jak etanian metylu, czy ester kwasu etylowego połączony z alkoholem metylowym. Tutaj mamy też ester etylowy kwasu propanowego, czyli kwas propanowy połączony z etanolem. I tutaj mamy specyficzny przykład estru, który nie pochodzi od kwasu karboksylowego, natomiast od kwasu azotowego pięć, który jest połączony z glicerolem, też alkoholem. No i w tym przypadku akurat nie mamy takiego wiązania estrowego, jak jest tutaj nam pokazane. Ten związek też inaczej jest czasem nazywany nitrogliceryną, chociaż nie jest to związek nitrowy, tylko właśnie ester. No i jeśli chodzi o nazewnictwo estrów, mamy dwa sposoby na nazywanie tych estrów. Możemy w taki sposób, jak tutaj jest pokazane, czyli mamy tutaj kwas metanowy połączony z propan jeden olem. Możemy właśnie w taki sposób pisać, że zaczynamy od kwasu, czyli metanian i nazwę alkoholu propylu. Ale możemy też podejść od drugiej strony i nazwać to jako ester propylowy, czyli powiedzieć o, zacząć od alkoholu i dalej kwasu metanowego. Czyli mamy dwa sposoby na nazywanie estrów. Ja zazwyczaj korzystam sobie akurat z tego sposobu, ponieważ często tak po prostu rysuję te związki, więc łatwiej powiedzieć właśnie najpierw od lewej strony, aż do prawej strony, jak ten związek właśnie się nazywa. No jeśli chodzi o otrzymywanie estrów, no to oczywiście mamy kondensację alkoholu z kwasem. Tutaj jest kwas metanowy z alkoholem etylowym, czyli etanolem. W środowisku kwasowym dochodzi do estryfikacji, do kondensacji, powstaje nam metanian etylu oraz cząsteczka wody. No ale jak w sumie ta reakcja zachodzi? No i teraz wyjdzie właśnie, dlaczego mamy, potrzebujemy tego środowiska kwasowego. E, najpierw cząsteczka kwasu reaguje nam z jonem H trzy O plus i powstaje nam tutaj taki karbokation oraz cząsteczka wody. I ten karbokation jest atakowany przez parę elektronową pochodzącą z tlenu w grupie hydroksylowej alkoholu. Powstaje nam wiązanie Czyli już wiemy, że jest to reakcja jaka? Nukleofilowa. Para elektronowa zaatakowała tutaj nam właśnie ten karbokation. Ten ładunek dodatni przechodzi na tlen. Dochodzi do odłączenia się właśnie tego H trzy O plusa ze związku. I rozpisałem tę reakcję z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby zobaczyć, że ten kwas, który jest tutaj napisany nad strzałką, pełni w sumie dwie funkcje w tej reakcji. Pierwszą właśnie jest to, że pełni funkcję katalizatora. Powstają nam jony H trzy O plus, które rozpoczynają reakcję i potem się odtwarzają. Druga rzecz to to, że ten tlen, który jest w naszej grupie właśnie estrowej, w naszym wiązaniu estrowym, to ten tlen pochodzi od alkoholu, a nie od kwasu. No, czasem pojawiają się zadania właśnie, żeby określić, które atomy pochodzą z której cząsteczki. Jest jeszcze inny powód, dla którego właśnie kwas jest potrzebny do tej reakcji. Jak widzicie, jest to reakcja odwracalna. Estry ulegają hydrolizie i rozpadają się na ich składowe, czyli na kwas karboksylowy oraz na alkohol. Natomiast jak to w każdej reakcji odwracalnej jest pewna równowaga i to jest ważna też reguła przekory. Czyli to, ile powstanie produktów, ile powstanie substratów, zależy od tego, jaka jest ta równowaga, ile jest produktów, ile jest substratów. Jeśli mamy kwas stężony siarkowy, który jest, jak wiecie dobrze, higroskopijny, on chłonie wodę, to jeśli powstaje nam woda w reakcji, to ten kwas wchłonie tę wodę. Jako że woda jest jednym z produktów tej reakcji, to automatycznie pozbywamy się jednego z produktów, tak więc równowaga tej reakcji będzie szła w prawo, czyli będziemy zwiększać wydajność tworzenia się właśnie estru. Przechodzimy sobie do właściwości estrów. Jeśli chodzi o fizyczne właściwości, są to głównie ciecze, trudno rozpuszczalne w wodzie i posiadają one intensywny i charakterystyczny zapach. Estry są właśnie wykorzystywane między innymi jako substancje zapachowe, właśnie z powodu tych, tych właściwości. Jeśli chodzi o właściwości chemiczne, no to tak jak mówiłem, ulegają one reakcjom hydrolizy, ale mogą zajść w tej hydrolizie w środowisku kwasowym, tak jak pokazywałem w tamtej reakcji, oraz w środowisku zasadowym. Ulegają też reakcjom polimeryzacji oraz reakcjom polikondensacji. I to, co jeszcze raz przypominam z lekcji o kwasach, wyższych kwasach karboksylowych, to estry wyższych kwasów karboksylowych oraz glicerolu to są tłuszcze. I przechodzimy do reakcji hydrolizy kwasowej, czyli to jest reakcja estryfikacji, tylko że zapisana odwrotnie. Tutaj ten ester reaguje z wodą w środowisku kwasowym i daje nam to kwas karboksylowy oraz alkohol. I jest to reakcja odwracalna, tak? Czyli może on zachodzić w drugą stronę, może tutaj zachodzić estryfikacja.
Mamy też reakcję hydrolizy zasadowej, w której ester reaguje nam z zasadą, na przykład tutaj jest zasada sodowa i powstaje nam sól kwasu karboksylowego, w tym przypadku metanian sodu oraz etanol. I ta reakcja już jest nieodwracalna. Jak widzicie, tu jest strzałka tylko w jedną stronę. No i estry mogą tworzyć tak zwane poliestry. Jak możecie kojarzyć takie właśnie związki. Tutaj mamy reakcję akurat polikondensacji. No polegają one głównie na tym, że mamy kwas dikarboksylowy oraz alkohol dihydroksylowy, w tym przypadku kwas benzeno jeden cztery dikarboksylowy oraz etano jeden dwa diol i powstaje nam taki związek. Powstają nam po prostu kolejne i kolejne wiązania estrowe z jednej i z drugiej strony właśnie tych merów. I ten związek się akurat nazywa politereftalan etylenu. Możecie kojarzyć to jako P E T, czyli właśnie surowiec do produkcji tworzyw sztucznych. Mamy też reakcję polimeryzacji. Tutaj przykładem jest właśnie tworzenie się polimetakrylanu metylu. W tym estrze jest taki specyficzny kwas karboksylowy, kwas dwa metylopropenowy, który właśnie posiada to wiązanie podwójne. I to wiązanie podwójne pozwala na, na tworzenie kolejnych merów właśnie. Widzicie, że, to, że te mery wiążą się ze sobą poprzez właśnie wiązanie z tymi atomami węgla. Tak więc to tyle, jeśli chodzi o najważniejsze informacje dotyczące samych estrów. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać w komentarzach. Życzę powodzenia w nauce. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!